<laughs> Kuzyn, czyli jesteście panowie spokrewnieni, tak? Jaki stopień pokrewieństwa? No, wie pan, on jest, jak panu powiedzieć, kuzyn, on jest czwartym mężem mojej szóstej żony. <laughs> Aha, to wszystko wyjaśnia. Za chwilę znowu wywiad z gwiazdą. I ponownie witam państwa bardzo serdecznie, nasza wypadkowa z gwiazd. Panie gwiazdo, słyszałem, że kocha się pan w boksie. Proszę pana, kocham się i w boksie, i w szatni, i na recepcji, <laughs> na stole również, nie ma najmniejszego problemu. <laughs> Wie pan, chodziło mi bardziej o sport. Słyszałem, że przepada pan... Proszę pana, wszyscy prędzej <clears throat> czy później przepadniemy. <laughs> No tak, rzeczywiście, ale słyszałem również, że ma pan słabość do alkoholu. Proszę pana, ja wiem, czy można nazwać to słabością. No chyba nie, wie pan, bo wypijam liter wódki i wcale słaby się z tego powodu nie czuję. A poza tym pijam tylko od czasu do czasu. Od czasu do czasu, to znaczy? To znaczy, tak jak powiedziałem, od czasu do czasu. Codziennie od 18 do 23:50. Aha. A co pan pija głównie? To znaczy co? Pije pan wódkę, wermut, wino, piwo? Proszę pana, generalnie to piję przede wszystkim wszystko. No a jak już nie ma wszystkiego, znaczy oprócz smoły i asfaltu, wie pan, bo za gęste są, także to absolutnie nie wchodzi w grę, ale jak już tego wszystkiego nie ma, to idę spać. Spać. Z kim? Tak. Z kim Basinger, ewentualnie z kim Wild, wie pan, to <laughs> zależy, kto się wtedy nawinie. Przepraszam za wyrażenie, <laughs> pod rękę.
A więc wiemy już prawie wszystko o życiu erotycznym naszej gwiazdy. Za chwilę dowiecie się, co jest najważniejszego w życiu gwiazdy. Ale to za moment. A więc wiecie Państwo już prawie wszystko o życiu gwiazdy. Kolejne pytanie. Naszej wypadkowej gwiazdy się spytamy. Proszę pana, chciałbym się spytać pana, jakie jest ostatnimi czasy, jakie było pana największe osiągnięcie? Największe, proszę pana, to na rozdaniu Oscarów ja miałem, zaraz sobie przypomnę, 3 albo 4, nie pamiętam za bardzo. 3 albo 4 Oscary to jest wydarzenie, rzeczywiście. Mówię o ilości promili alkoholu we krwi. No, zresztą do końca tych rozdania Oscarów nie dotrwałem, bo wie pan, jakoś telewizor mi się jakoś zepsuł, czy jakoś film mi się urwał, nie bardzo pamiętam. <laughs> Aha, to rzeczywiście bardzo ciekawe. Proszę mi powiedzieć kolejne pytanie. Na jakiej roli panu jako aktorowi zależy najbardziej? O, proszę pana, szczerze mówiąc to na żadnej roli mi specjalnie nie zależy, bo sam pan wie, że praca na roli się nie opłaca, <laughs> także nie ma o czym mówić. Aha, to rzeczywiście. Słyszałem właśnie ostatnio, że nic pan nie gra. Czym jest to spowodowane? No, może pan szerzej na to powiedzieć, na to pytanie? To fakt, że ostatnio nic nie gram, a spowodowane jest to tym, że kasyno jest zamknięte. Aha, rzeczywiście nie pomyślałem również o tym. Proszę powiedzieć, słyszy pan również z podróży. Gdzie pan ostatnio był? No ostatnio byłem na... Gdzie to ja byłem? Na Dominice. O! Na Dominice. I jakie wrażenia? No, generalnie Dominika jest bardzo zadowolona. Właściwie nie ma na co narzekać. To rzeczywiście fantastyczne. W takim razie chciałem jeszcze z panem porozmawiać na temat pańskich zainteresowań, ale myślę, że państwo czekajcie tym bardziej, bo za chwilę znowu porozmawiamy z naszą gwiazdą. Ale to za moment. Proszę pana, chciałbym, żeby jeszcze nam pan powiedzieć, wiem, że czas nas nagli, żeby pan powiedział nam coś o kobietach. Co sądzi pan, no przede wszystkim swoją siódmą żonę? Sądzę za to, że jak wychodziła za mąż, nie była dziewicą. Przed pańskim ślubem <laughs> nie była dziewicą? Proszę pana, czy ja panu powiedziałem przed moim? Przed pierwszym ślubem nie była dziewicą, a ja jestem jej 13. mężem, dlatego myślę, że <laughs> trzynastka w jakimś sensie jest feralna. Ale kobiety, wie pan, to jest ważna sprawa, bo człowiek bez kobiety to w zasadzie jest jak róża bez trafostacji, wie pan. Przecież gdyby nie fakt, że człowiek wynalazł komputer, telefon, telewizor, samochód, pralkę, lodówkę, suszarkę, zamrażarkę, to uważam, że kobieta absolutnie byłaby najważniejsza w jego życiu. <laughs> To bardzo ciekawie. Tak nasza gwiazda właśnie sądzi o swoim życiu, o swoich zainteresowaniach oraz o kobietach. Chciałbym, żeby na zakończenie, telewidzowie się niecierpliwią, powiedział pan, cóż chciałby pan właśnie na zakończenie przekazać swoim fanom i wszystkim telewidzom, którzy pana oglądają. Przede wszystkim chciałbym przekazać numer konta, na które mogą wszyscy telewidzowie wysłać pieniądze, dlatego że cały czas, jeśli chodzi o aktorów, nie jest dobrze z zarobkami, a w tej chwili niestety jestem zmuszony państwa prosić o to, żebyście przysyłali pieniądze, dlatego że brakuje mi jakieś niecałe 14 miliardów starych złotych na to, żebym jednak sobie mógł kupić ten śmigłowiec Apache. Bo myślę, że każdy aktor powinien mieć przynajmniej jakiś jeden taki, nie jakiś rewelacyjny, ale zwyczajny śmigłowiec. <laughs> Dziękuję panu bardzo serdecznie. Za chwilę numer konta, a ja państwa żegnam i do zobaczenia już nigdy.